Dobrze, wychodzimy. Mamo, ja się muszę przebrać. Jest mi tak gorąco w tej bluzie. Dobrze, przebierz się, kochanie. O, cześć, kochani. O, heja. Hejka! Jak widzicie, jesteśmy nadal na tych wakacjach takich trochę. No, dzieci, wy się przebierajcie. A to będzie taka trochę popołudniowa nasza rutyna. Zaraz idziemy na obiad. Będziemy jedli makarony. No, no tak, makarony będziemy jedli. Włożę jeszcze te soczki i wodę do naszego tutaj ocieplonego. I tutaj i się pomaluję, dobrze? Dobrze, połóż malutką spać. Mhm. O. O, ja zaniosę dzieciom te, wiesz co. Tak, tak, zanieś im to. Dzieci, już jestem. To proszę, to wasza konsola. Dzięki, tata. Proszę. Dobra, jestem. Ach, bachory małe. Ech, nie mów tak na nas. Będę mówić, bo co mi zrobicie? No, ale to jest za ciepłe, Boże, to jakiś kożuch, ja się w tym normalnie ugotuję. Dobra, już mi lepiej. To my sobie poleżymy. Dobrze. To ja zrobię sobie pielęgnację. Jeszcze sobie wezmę moje serum. Puścimy troszkę do oczek i tutaj. Muszę znaleźć we Włoszech jakieś fajne kosmetyki. Dobra, chodźcie. Idziemy na nasz obiad. Dobrze. Dobra, jesteśmy. No dobrze, już. Mamo, dobrze, y, słucham cię. Y, mami, bo ja bym chciała cię zapytać. No pytaj, pytaj. Czy bym y, jakby mogła... Y, no wystartuj. Czy bym mogła pójść na jarmarki? No pewnie, pójdziemy oczywiście, że tak. Jej! No pójdziemy na jarmarki, kupimy może coś. Ja bym chciała kosmetyki we Włoszech kupić jakieś. Dobra, koniec gadania.
Chodźmy już na obiad. Dobrze, wysiadamy. Witamy Państwo na naszym włoskim obiedzie. Dziękujemy. A to jest nasz stolik. O, jak ładnie. Chodź, kochanie. Usiądziesz sobie tutaj, a mamusia przy tobie. Hihihi. Rozdam wam wszystkim talerze, dobrze? Dobrze, tato. Proszę. Proszę. Proszę i proszę. Jeszcze będzie tu dla mnie, więc chodźcie, będziemy sobie wybierać różne smakołyki. Chodźcie, yy, chodź kochanie. To my idziemy na owoce morza i na sałatki, jakieś owocki. O, mm, mm, mniam, mniam. Chodź kochanie. Mm, to ja pójdę tutaj na sałatki. Zobaczmy sobie, co tu może być takiego pysznego. Hmm, zobacz, tu jest makaronik taki z ym, serkiem. Tu jest makaronik z, o, z jakimś sosem pomidorowym. Tutaj są owoce morza, więc nie dla ciebie coś, ale zobacz, tutaj mamy jakąś sałateczkę. Owocki jakieś. Oj, komuś tu chyba spadł kwiatuszek. Owocki jakieś. Mamy tu jakieś deserki. Mamy też jakieś bułeczki i jakieś takie picia. No to ja poproszę makaron. Dobrze. Taki z sosem pomidorowym. Dobrze, już ci nakładam. Proszę. Dziękuję. A ja sobie nałożę z takim serkiem roztopionym. No i siadamy. Mniam. No to ja wezmę sobie to, co mama. Mmm, pychotka. Och, to ja wezmę sobie może taką sałatkę i owoc morza. Mmm, kuchnia włoska jest pyszna. Po obiedzie. Pełna jestem już, ja już pełna też. Dobrze, to odłóżmy talerze. To mamy wszyscy talerzyki. Proszę. O, proszę.
Dobra, i idziemy. A gdzie, mamo, teraz? Idziemy na jarmarki. Jej! No to chodźmy. Proszę pana, idziemy na jarmarki, dobrze? A ma pan jakieś, nie wiem, do zalecenia, jakieś fajne? Tak, mam takie, um, um, jakby, mam takie bardzo fajne, są tam kosmetyki um, i jeszcze jakby jakieś błyszczyki, um, maseczki i jakieś jeszcze błyszczyki, maseczki, pomadki. Och, dobrze, dziękuję. Co ty masz taką minę? No idźmy na jarmarki szybko! Yy, dobrze, mama? Dobrze, jesteśmy. Dobrze, jesteśmy. O, dzień dobry, dzień dobry. Mmm, jakie fajne kosmetyki, zobaczcie. Mmm, no, bardzo fajne. No może jakiś wezmę. Zobaczmy o tutaj. O, jakie fajne. Dzień dobry. Dzień dobry. Mm, poproszę. Dzień dobry. Y, poproszę, na, ja poproszę taki kremik do twarzy. Ile będzie? sto złotych kartą. Bip. Dziękuję. To tu weź maluchy. I tutaj nic. Hmm, dzień dobry. Dzień dobry. Za ile o taki em, kremik Ziaja zielony? Za dziewięćdziesiąt pięć złotych i osiemdziesiąt groszy. Dobrze. Kartą będzie. Dobrze. Pip. Dobrze, proszę sobie wybrać. O, tutaj jakoś nie mogę wyjąć. Dobrze, to ja pani już wyjmę. Dobrze. Dobrze, wsadziłam już do torby. Mm, to nic. pięć, dziesięć, piętnaście minut później. No i to mi się podoba. Wszyscy zadowoleni. Możemy już iść. Dobrze. Jeśli spodobała Wam się ta historyjka, zostawcie łapkę w górę. No i napiszcie komentarz. I papatki, i całuski. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.